Wszystkim, z tej strony K_Colin i dzisiaj zagramy w grę o nazwie Start Survey. Um, od razu mówię, jest to gra, która, um, no to jest taki, jakby to nazwać, taki pół horror, taki pół thriller, ale wszystko połączone tak jakby w jedno, to jest, no. Zobaczymy w sumie, jak to pójdzie. A więc za zacząć survey, survey. O, prosto, czy zaczynamy? Tak. Dzień dobry. Czy masz dobry dzień? No tak, mimo że burza pada i w ogóle to burza pada. Mhm. Ehm, czy mam wiele obowiązków? No nie sądzę, chociaż mam dużo sprawdzianów. Dobra, powiedzmy, że tak. No spoko. Dzień dobry. Fajny mam kark, mogę się obracać, mogę robić trzysta sześćdziesiąt. Nie, nie kojarzę tego pokoju wcale. Nie, nie wiem, gdzie ja jestem. Nie. Kurde, zegarek, cicho. Nie, nie miałem. Czy kiedykolwiek... Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad twoją egzystencją? Nie. Czy wierzysz w Boga? Cicho tam. Tak. E, czy odpowiadasz na te pytania z własnej woli? Tak. Czy jesteś certain? Kurde. Jakby co, sorka z tłumaczeniem, ale niektórych wyrazów nie pamiętam. Jej! Colin nie pamięta wyrazów. Hurra. Ym, no powiedzmy, że tak. O. O, wyrzucę wszystko. Co to jeszcze? Wszystko mogę wyrzucić. No, nie mam w ogóle krzesła. Yy, nie, bo nie mam krzesła. Yy, gdyby nie było drzwi, znaczy twój światła. A w ogóle gdzie ja mam lampę? Nie wiem, znikąd. Tak. Ferdek? Pa, panie Ferdku? To, to pan? Nie. O. Panie Ferdku, pa, pan... O, mogę przybliżać. Panie Ferdku, jest pan tam? Halo? Panie Ferdku? Chyba pana Ferdka nie ma.
Co to jest? O, lipka, to jest taka pikseloza, że nie wiem, co to jest. Eee... Chwila. Eee... A. Aha, to jest mój mem. Nieważne. Tak. Spoko. Tak, mam dostęp do internetu? No tak. <laughs> Ta. Tak, pan Ferdek kiepski. Nie, nie jestem sam, bo jest ze mną Ferdek. Tak, Ferdek. Szczęść Boże. <laughs> Nikogo nie ma. <laughs> Nikogo nie ma, to... Te, ten pan tutaj nie istnieje. Jakby co nagrywam o... Ktoś mi napisał na Steamie, jak, mu, jak mogą. Jest osiemnasta piętnaście. Nie, nie jestem zrelaksowany. No uczucie mam prawdziwe, gościu. Siąblu. Tak. Kurde, Albert Einstein. Nie, nie, nie wiem, kim gram. Nie. Nie wiem, to tu się od Janie Pawle i czemu drzwi są otwarte i nie chcę zamknąć. No tak, każdy by tak zrobił. Nie, nie jestem miską, więc nie. Jezu, myślę, że ktoś tam już stoi. Cholipka. Tak, to ja odpowiadam. Pre to ja, prawdziwy K_Colin. Gdybyś mi tak powiedział, to tak. Siema, mordo. Sąsiad jesteś? Nie ma sąsiada. Czy chcę znać prawdę? No wal. Dzień dobry.
O! Chyba... Panie Ferdku, jakie pan kody wpisał? O! I wywaliło mnie do pulpitu. A więc na dzisiejszy odcinek to byłoby tyle. Trzymajcie się i cześć.